Stawianie wymagań. Nauczanie domowe. 1 lutego. Druga Księga Samuela, rozdział 18, wersety 9 i 10, 14, 24 i 25, 31 i 32 oraz z 19 rozdziału wersety od 1 do 3. Absalom natknął się na sługi Dawida. Jechał na mule. Muł zapuścił się pod konary wielkiego terebintu. Absalom utkwił głową w terebincie i zawisł między niebem a ziemią, a muł, który był pod nim, popędził dalej. Dostrzegł to pewien człowiek i zawiadomił Joaba. Widziałem Absaloma wiszącego na terebincie. Joab wziął do ręki 3 oszczepy i utopił je w sercu Absaloma. Dawid siedział między dwiema bramami. Strażnik, który chodził po tarasie bramy nad murem, podniósł oczy, zobaczył, że jakiś mężczyzna biegnie samotnie. Strażnik zawołał i przekazał królowi tę wiadomość. Król powiedział, jeżeli jest sam, to przynosi dobrą nowinę. Następnie przybył Kuszyta i powiedział, niech się raduje pan mój król dobrą nowiną. Właśnie dziś Pan wymierzył ci sprawiedliwość, wybawiając cię z ręki wszystkich, którzy powstali przeciw tobie. Król zapytał Kuszytę, czy dobrze się wiedzie młodemu Absalomowi? Odpowiedział Kuszyta, niech się tak stanie z wszystkimi wrogami pana mojego króla i ze wszystkimi, którzy złośliwie przeciw tobie powstali, jak z tym młodzieńcem. Król zadrżał. Udał się do górnego pomieszczenia bramy i płakał. Chodząc tak mówił, synu mój Absalomie, Absalomie, synu mój, synu mój, obym ja umarł zamiast ciebie. Absalomie, mój synu, mój synu. Joabowi zaś doniesiono, król płacze, rozpacza z powodu Absaloma. Tak więc zwycięstwo przemieniło się w tym dniu w żałobę dla całego ludu. Posłyszał bowiem lud w tym dniu wiadomość, król martwi się z powodu swego syna. Warto przyjrzeć się życiorysowi młodego Absaloma. Wcześniej zamordował swojego przyrodniego brata Amnona i 3 lata przebywał na wygnaniu. Przywrócony do łask, sprawił sobie rydwan i konie i tak paradował, jeżdżąc po Jerozolimie, a 50 ludzi biegało przed nim. Krótko mówiąc, rozgłos. Troszkę hulaszcze życie. Czytamy potem, że podkopywał autorytet swojego ojca, tłumacząc tym, którzy przybywali z prowincji: słuchajcie, u króla nie znajdziecie sprawiedliwości. Ja to bym dobrze sądził. Ja wam załatwię te sprawy, z którymi tutaj przychodzicie.
I robił tak przez 4 lata. Po stolicy chodziły też plotki o jego wyglądzie, o jego pięknie. Zdobywał popularność. Mówiono, że jego ciało jest bez skazy, że jest najpiękniejszym mężczyzną w Izraelu, a wydarzeniem roku był Absalom u fryzjera. Kiedy to wszystko czytamy razem, to krótko mówiąc taki celebryta. I ten celebryta sięgnął po władzę. Podstępnie, wykorzystując równocześnie ceremonie religijne i świątynię do tych swoich politycznych i władczych celów. Nie słyszymy nic o modlitwie Absaloma. Nie słyszymy nic o pracy. Nie słyszymy nic o zadaniach, jakie pełnił. Natomiast jego życiorys pełny jest właśnie tych wydarzeń na pół skandalicznych i wprost skandalicznych. Wystarczy jeszcze tylko wspomnieć, że na przykład Joabowi spalił pole jęczmienia, żeby postawić na swoim. Kiedy patrzymy na ten krótki rys, widać, że Dawid nie wymagał od swojego syna zbyt wiele. Ten nudził się i knuł. Udawał bardzo życzliwego, przymilnego dla tych, którzy wydawali mu się w przyszłości przydatni. Z jednej strony grał rolę uległego syna królewskiego, a z drugiej strony był podstępnym przeciwnikiem swojego ojca. Wniosek, jaki możemy wyciągnąć, jest bardzo prosty. Rodzice powinni wymagać od swoich dzieci. Rodzice powinni wyznaczać im zadania. Rodzice powinni weryfikować to, jak się rozwijają. Nie chronić za wszelką cenę przed jakimikolwiek trudami, znojami, nawet porażkami. Czasami dziecko musi sobie nabić guza, żeby zobaczyło, że trzeba uważać, że trzeba być ostrożnym, ale też żeby być wrażliwym na inne osoby. Absalom lekką ręką szafował ludzkim życiem i wystąpił zbrojnie przeciwko swojemu ojcu, buntując połowę narodu. Bardzo łatwo można porównać te dwa dzieciństwa, Dawida i Absaloma. Dawid naprawdę się zmagał z wieloma trudnościami. Sam musiał o wszystko zawalczyć. Sam musiał przechodzić różne trudności, ale to go ukształtowało, zahartowało.
Nie jest dobrze, kiedy dzieci nie walczą o coś, kiedy dzieci nie zdobywają, kiedy dzieci nie rozumieją trudu i wszystko mają podstawione pod nos. Kończy się to dramatycznie i tragicznie. Trzeba od dzieci wymagać. Niech Ci w tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.